Hi there, it's Robert Lambert. Thank you today for the invitation from Plech Sport Agency to come along to this Speedway camp.
Hello there, my name is Mikkel Michelsen. I just want to say a massive thank you to Plech Sport Agency for inviting me here for this great event.
Trzecia edycja Gdańsk Speedway Camp, chyba najtrudniejsza do zorganizowania. Czasy, w których się znaleźliśmy, sprawiły, że trzeba było dopełnić dodatkowych formalności, przypilnować wielu, wielu rzeczy, których wcześniej nie musieliśmy. Bardzo dziękuję Speedway Ekstralidze za wyrozumiałość i zgodę na udział gwiazd w naszym evencie. Są oni objęci reżimem sanitarnym i dopełniliśmy wszystkich starań, żeby ich udział w tym wydarzeniu był bezpieczny. Każdy został poddany badaniom na obecność koronawirusa. Nie ma przeciwwskazań, żeby brali w tym wydarzeniu udział.
Yeah, I didn't really have such opportunity when I was younger, especially young age like these guys. It was just obviously tips and things from other riders who was sort of at the same level and riding together. So yeah, I'm quite jealous that there wasn't such organisation to be able to come to events like this to really move forwards and progress with their career, which is starting early.
I think events like this is very important. It's something we didn't have when I used to race Mini Speedway, and I think it's a very good initiative and something that's been missing in Mini Speedway, especially now with the 250 class sort of taking over and pushing people away from Mini Speedway. So I think it's very important that we have more events like this. I know for a fact that a lot of Danish people were very pleased with this event last year. They said they had had great fun and it was well organized. So yeah, hopefully next year when things will be back to normal without Corona, there can be more camps like this, just not only in Poland but also in other countries, with a lot of riders from different countries taking part.
Mam nadzieję, że te eventy pomogą tym chłopcom, zwłaszcza w tym roku, kiedy tej jazdy jest bardzo mało i że będą mogli się troszkę pościgać i nauczyć, żeby ten rok nie poszedł w niepamięć. Dziękuję wszystkim sponsorom, dziękuję każdemu, który pomógł zorganizować trzecią edycję Gdańsk Speedway Camp. Naprawdę bardzo dziękuję i wierzę, że dzisiejsze treningi zaowocują w przyszłości.
Nazywam się Antek Krawczyński. Na kampy jestem po raz trzeci. Było bardzo fajnie. Tak jakby dla mnie to jest taka zabawa. Taki trening punktowany jakby. No, dużo się nauczyłem przez to. Patryk Dudek, Kacper Gomólski, Zenon Plech dużo pomagali właśnie na tych kampach. I polecam właśnie jeździć na kampy. <laughs>